Witajcie w letnim okienku transferowym. Pierwszy odcinek się bardzo dobrze przyjął, więc zapraszam Was dzisiaj na drugi, w którym przedstawię najciekawsze transfery w pierwszym tygodniu lipca i najgłośniejsze plotki. Zaczniemy właśnie od nich. W ostatnich miesiącach najwięcej mówi się o młodziutkim Francuzie z AS Monaco, Kylianie Mbappé, który jest ogromnym talentem na miarę złotej piłki. Piłkarz ten znalazł się na celowniku m.in. Realu, który mógłby dać za niego aż 135 milionów euro. Tak, 135 milionów euro. Jak za 18-latka to jest istne szaleństwo, a wiele wskazuje, że Mbappé może jeszcze jeden sezon zostać w Monako. Innym 18-latkiem, o którym się dużo mówi, jest bramkarz Milanu Gianluigi Donnarumma, który podjął decyzję o nieprzedłużeniu umowy z Milanem, o czym nawet powstała piosenka.
Czułem miłość do Milanu, lecz w kwestii tej się zmieniło coś. Prawdziwa miłość rośnie znów, a pokochałem dolary. A więc nie licz na podpis mój, a bo chcę odejść do Realu, z nimi wygram ze 30 pucharów i dostanę dolary. Olaruma, dolaruma, a pokochałem dolary.
W sprawie Donnarummy nastąpił jednak zwrot akcji i piłkarz być może jednak zostanie w Milanie na następne lata. Młody pomocnik Betisu Sevilla, Dani Ceballos, nazywany nowym Iniestą, został wybrany najlepszym piłkarzem młodzieżowego Euro U21 w Polsce i znalazł się w kręgu zainteresowań trzech wielkich klubów: Realu, Bayernu oraz Barcelony. Który z nich wybierze Dani, dowiemy się już zapewne niebawem. Ciekawym kąskiem może się również okazać król strzelców poprzedniego sezonu Bundesligi Pierre-Emerick Aubameyang, którym od pewnego czasu zainteresowane jest PSG, a przed kilkoma dniami dołączył również Milan, gdzie, przypomnę, Auba już kiedyś za młodu grał. Piłkarz Arsenalu Alexis Sanchez miał znakomity poprzedni sezon, czego nie można powiedzieć o kanonierach, którzy nie zakwalifikowali się do Ligi Mistrzów. I mówi się, że Alexis może pożegnać się z Londynem. Faworytem do jego transferu jest Bayern, któremu to ostatnio brakuje klasowych skrzydłowych i w Bayernie gra jego przyjaciel z reprezentacji Chile, Arturo Vidal. Tyle plotek, teraz czas na dokonane transfery. Ostatnio mówiłem wam, że najdroższym transferem jest Bernardo Silva. Nie jest to już aktualne, ponieważ nowym Najdroższym piłkarzem tego okienka został właśnie francuski napastnik Alexandre Lacazette, który ze swojego rodzinnego Lyonu trafił za 53 miliony euro do londyńskiego Arsenalu, stając się tym samym najdroższym transferem kanonierów w całej historii, a patrząc na to, w jakiej formie jest Alexandre, to z pewnością może powalczyć nawet o tytuł króla strzelców Premier League. Tempa natomiast nie zwalnia Everton, który dokonuje kolejnego dużego transferu, ściągając obrońcę reprezentacji Anglii Michaela Keane'a z Burnley za kwotę ponad 28 milionów euro. Przenosimy się do Włoch, bo tam trwa w najlepsze transferowa ofensywa Milanu, który tym razem pozyskał gwiazdę Bayeru Leverkusen oraz reprezentacji Turcji Hakana Çalhanoğlu, a także z Atalanty Bergamo świetnie zapowiadającego się prawego obrońcę Andrea Contiego za 25 milionów euro. W sumie Milan wydał na razie najwięcej, bo prawie 130 milionów euro, także widać, że Milan po kilku słabych sezonach wreszcie wstaje z kolan, ale nie próżnuje również największy rywal Milanu, czyli Inter Mediolan, który to ściąga za 23 miliony euro słowackiego obrońcę Martina Skriniara z Sampdorii. Skriniar jest nam niestety bardzo dobrze znany, gdyż przed kilkoma tygodniami w meczu z Polską na Euro U21 ogrywał nas jak chciał i widać, że będzie z niego znakomity defensor. Pierwszego transferu dokonał Real Madryt, który kupił ze swojego odwiecznego rywala Atletico bardzo utalentowanego lewego obrońcę Theo Hernandeza za aż 30 milionów euro, a ostatnio mogliśmy go oglądać na wypożyczeniu w Deportivo Alaves. Mamy również pierwszy transfer Barcelony, którym to został jej wychowanek Gerard Deulofeu, ściągnięty z Evertonu, który jednak prawdopodobnie będzie zmiennikiem dla tria MSN. Warto też powiedzieć o dwóch utytułowanych środkowych obrońcach, którzy już powoli kończą swoją karierę. Są nimi Pepe, który za darmo przeniósł się z Realu do tureckiego Besiktasu Stambuł, a także już żywa legenda londyńskiej Chelsea John Terry, który w najbliższym sezonie będzie grał w Championship w barwach Aston Villa. No i na koniec trzeba powiedzieć trochę o Polsce, bo też sporo się tutaj dzieje. Mający za sobą znakomity sezon w Lechu Poznań, młody obrońca Jan Bednarek za sumę 6 milionów euro przeniósł się do Southampton.
stając się tym samym najdroższym transferem w historii z Ekstraklasy. Miejmy nadzieję, że Janek w Anglii nie pójdzie w ślady Bartka Kapustki i pokaże, na co go stać. Bohaterem najbardziej kontrowersyjnego transferu został pomocnik reprezentacji Polski i Wisły Kraków Krzysztof Mączyński, który przeszedł do Legii Warszawa, będącej największym obok Cracovii rywalem Białej Gwiazdy. Mączyński został znienawidzony przez wielu kibiców Wisły nie za sam transfer, ale za to, że oszukał kibiców, mówiąc, że nigdy nie zagra w Legii.
<laughs> Jędza i Pazdek mocno namawiają, więc tak, przy atrakcyjnej ofercie z Legii zdecydowałbym się na transfer do Warszawy.
Nie. Nawet gdyby można było zagrać o Ligę Mistrzów?
Nie.
Jak widać, są ludzie, dla których pieniądze są ważniejsze od honoru, ale mimo wszystko życzę Krzysztofowi powodzenia w nowym klubie, gdzie najprawdopodobniej zostanie następcą najlepszego piłkarza poprzedniego sezonu Ekstraklasy Vadisa Odjidja-Ofoe, który to miał odejść do Krasnodaru, lecz się rozmyślił. Wszystko wskazuje jednak na to, że Vadis odejdzie z Legii za granicę, tylko jeszcze nie wiadomo gdzie. Inny za to bohater poprzedniego sezonu Ekstraklasy, Konstantin Wasiliew, odszedł z Jagiellonii Białystok do Piasta Gliwice. Transfer może wydać się trochę dziwny, ale pamiętajcie, że Kostia już kiedyś w Piaście grał. Czy to będzie wielki powrót cesarza Estonii? Najbliższy sezon to pokaże. I to już wszystko w tym odcinku. Zachęcam Was do wymiany spostrzeżeń i zapraszam na kolejny odcinek. Trzymajcie się, pozdrawiam Was. Cześć!